Jakub, sługa Boga i Pana Jezusa Chrystusa, przesyła pozdrowienia 12 pokoleniom, które żyją w rozproszeniu. Za powód do radości, bracia, poczytujcie sobie również doświadczenia, które na was spadają. Wiecie przecież, iż z tego, co wystawia waszą wiarę na próbę, rodzi się wytrwałość. Winniście przeto dokładać starań, żeby wasza wytrwałość była jak najpełniejsza. Wtedy będziecie rzeczywiście doskonali, nienaganni, wolni od jakichkolwiek niedoskonałości. Jeżeli zaś komuś z was brakuje mądrości, niech modli się o nią do Boga, a na pewno będzie wysłuchany, gdyż Bóg wszystkim chętnie i bez wymówek udziela swych darów. Trzeba jednak zawsze modlić się z wiarą, bez cienia wątpliwości. Kto bowiem poddaje się zwątpieniu, podobny jest do morskiej fali miotanej wiatrem i przerzucanej z miejsca na miejsce. Człowiekowi takiemu niech się nawet nie wydaje, że uzyska coś od Pana. Jest bowiem człowiekiem chwiejnym, niestałym we wszystkich swoich poczynaniach. Ten, kto jest ubogi wśród braci, niech się chlubi tym, że został wywyższony. Bogaty zaś niech poczytuje sobie za chwałę to, że został poniżony. Przeniknie bowiem kwiat pośród zieleni. Wschodzi rozpalone słońce, wysusza zieleń swym żarem, a wtedy wszelki kwiat więdnie i jego uroda ginie. Tak też przeminie i bogacz z wszystkimi poczynaniami swymi. Błogosławiony człowiek, który nie podda się pokusie. Gdy przetrwa zwycięsko próbę, otrzyma jako wieniec nagrody życie wieczne, przyobiecane tym, którzy miłują Boga. Kto zaś doznaje pokusy, niech nie twierdzi, że jest kuszony przez Boga. Bóg bowiem ani sam nie podlega pokusie, ani też nie kusi nikogo. Kusi człowieka jego własna pożądliwość, wabiąc go i pociągając ku złemu. Wskutek działania owej pożądliwości dochodzi do poczęcia. Potem rodzi się sam grzech, a kiedy grzech dojrzeje, następuje śmierć. Bracia moi najmilsi, tylko nie dajcie się zwieść. Wszelkie dobro przez nas otrzymywane, każdy dar cenny pochodzą z góry od Ojca Światłości, u którego nie ma żadnych zmian lub cienia niestałości. Powodowany tylko własną wolą powołał nas do istnienia jedynie przez słowo prawdy, pragnąc, byśmy stanowili cząstkę najznakomitszą wśród Jego stworzenia.
Zawsze pamiętajcie, bracia najmilsi, o jednym. Każdy człowiek powinien być chętny do słuchania, a powściągliwy w mówieniu i nie powinien poddawać się zbyt łatwo uczuciom gniewu, gdyż w gniewie nigdy nie czyni człowiek tego, co sprawiedliwe w oczach Boga. Odrzućcie tedy od siebie wszystko, co nieczyste i złe, a poddajcie się z całą uległością działaniu słowa, które zostało w was zaszczepione i które ma moc zbawić wasze dusze. Wprowadzajcie to słowo w czyn, a nie bądźcie jak ci, którzy tylko słuchają, oszukując samych siebie. Jeśli bowiem ktoś tylko słucha słowa, a nie wprowadza go w czyn, to jest podobny do człowieka, który ogląda w lustrze własne oblicze. Przyjrzał się sobie, a odszedłszy, zaraz zapomniał, jak wyglądał. Natomiast ten, kto starannie rozważa wzniosłe prawo wolności, usiłując jak najdokładniej wniknąć w jego treść i przy nim wiernie trwać, nie jest już skłonnym zapomnieć o wszystkim słuchaczem słowa tylko, lecz także jego wykonawcą. Wypełniając zaś słowo, otrzyma błogosławieństwo. Jeżeli ktoś sądzi, że jest pobożny, lecz oszukując siebie samego nie panuje nad własnym językiem, to żadna też jego pobożność. Pobożność prawdziwa, nie budząca zastrzeżeń u Boga Ojca, polega na tym, by śpieszyć się z pomocą sierotom i wdowom w ich utrapieniach i by nie oddawać się złym wpływom tego świata. Bracia moi, wasza wiara w Pana naszego Jezusa Chrystusa uwielbionego niech będzie wolna od robienia różnic między ludźmi ze względu na ich zewnętrzną chwałę. Żeby to lepiej zrozumieć, wyobraźcie sobie, że zjawia się wśród was, gdy jesteście wspólnie zgromadzeni, człowiek mający na palcach złoty pierścień, przyodziany w bogatą szatę. Obok niego pojawia się ktoś inny, prawdziwy ubogi, mający na sobie brudne i zniszczone odzienie. Jeżeli wy, spojrzawszy naprzód na bogato odzianego, powiecie mu: usiądź sobie tu wygodnie, a potem zwrócicie się do ubogiego ze słowami: stań sobie tam, albo usiądź tu koło moich nóg, to sami powiedzcie, czy nie wprowadzacie karygodnych rozróżnień między ludźmi i czy nie występujecie w roli przewrotnych sędziów?
Posłuchajcie, bracia moi najmilsi, czyż Bóg nie wybrał tych, którzy uchodzą za ubogich w oczach ludzi, aby ich uczynić bogatymi w wierze? A swego królestwa czyż nie obiecał tym właśnie, którzy go miłują? Tymczasem wy nie uszanowaliście ubogiego. A któż to was uciska tak bezwzględnie i wodzi po sądach? Czyż nie bogaci właśnie? Czyż to nie oni ubliżają temu zaszczytnemu imieniu, które wam zostało dane przez samego Boga? Jeżeli tego zgodnie z poleceniem Pisma wypełniacie przykazanie, które brzmi: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego, to dobrze postępujecie. Lecz jeśli traktujecie jednych tak, a drugich inaczej, to popełniacie grzech i prawo potępi was jak przestępców. Bo jeżeli ktoś stara się zachowywać całe prawo, lecz łamie z całą świadomością jedno przykazanie, to ponosi odpowiedzialność za przeniewierzenie się całemu prawu. Ten bowiem, który powiedział: nie cudzołóż, powiedział również: nie zabijaj. Choćbyś więc nawet nie popełnił cudzołóstwa, to jeśli dopuszczasz się zabójstwa, jesteś przestępcą prawa. Powinniście mówić i czynić tak, jak ludzie, którzy będą sądzeni na podstawie prawa gwarantującego mu wolność. A będzie to sąd szczególnie surowy nad tym, który nigdy nie kierował się miłosierdziem, choć ostatecznie miłosierdzie odniesie triumf nad sądem. Z kolei zapytajmy braci, jaki z tego pożytek, gdy ktoś twierdzi, że wierzy, ale w rzeczywistości wiara jego wcale nie towarzyszą dobre uczynki. Czy wiara zdoła go zbawić? Jeśli na przykład jakiś brat lub siostra nie mają w co się ubrać albo co zjeść, a wy im powiecie: idźcie sobie w pokoju, ogrzejcie się i najedzcie gdzie indziej dosyta, lecz sami nie dacie mu nic tego, co korzystacie, to na cóż wszystkie wasze słowa? Tak tedy wiara, jeżeli nie towarzyszą jej dobre uczynki, martwa jest sama w sobie. Ale może ktoś powie tak: ty wierzysz, a ja spełniam dobre uczynki. Otóż odpowiem wówczas: pokaż mi, w jaki to sposób twoja wiara może istnieć bez uczynków, bo ja mogę ci pokazać, jak moja wiara przejawia się w dobrych uczynkach. Powiadasz, że wierzysz w istnienie jednego Boga. To bardzo dobrze. Nie zapominaj jednak, że złe duchy również w to wierzą, a przecież drżą z bojaźni.
Człowieku biedny, czy naprawdę szukasz dowodów na to, że wiara bez uczynków jest martwa? Posłuchaj więc. Abraham, ojciec nasz, czy nie dla uczynku został uznany za sprawiedliwego? Czy nie dlatego, że złożył na ołtarzu ofiarnym swojego syna Izaaka? Chyba nie wątpisz więc, że wiara współdziała z uczynkami Abrahama i dopiero przez owe uczynki stała się w pełni doskonała. W ten sposób również wypełniło się pismo, które mówi: Abraham uwierzył Bogu i to właśnie poczytano mu za sprawiedliwość. Dlatego też został nazwany przyjacielem Boga. Tak więc widzicie, że człowiek dostępuje usprawiedliwienia na podstawie uczynków, a nie na mocy samej tylko wiary. A nierządnica Rahab, która naprzód przyjęła wysłanników izraelskich, a potem inną drogą, potajemnie wyprawiła ich do domu, czyż nie ze względu na swoje uczynki dostąpiła usprawiedliwienia? Jak więc martwe jest ciało bez ducha, tak też martwa jest wiara bez uczynków. Niech zbyt wielu spośród was, bracia moi, nie usiłuje być nauczycielami. Wiecie przecież, że my, nauczający, będziemy sądzeni o wiele surowiej niż inni. Wszyscy bowiem często upadamy. Jeśli ktoś nie grzeszy mową, to jest mężem doskonałym i będzie mógł zapanować nad całym swoim ciałem. Kiedy bowiem zakładamy koniom wędzidła do pysków, żeby nam były posłuszne, to tym samym kierujemy całym ich ciałem. Albo przypatrzcie się okrętom. Choć bywają niekiedy tak ogromne, że dopiero nie lada wichry mogą nimi wstrząsnąć, to jednak malutki ster potrafi im nadać taki kierunek, jakiego życzy sobie sternik. Podobnie rzecz ma się z językiem. Ten tak niewielki organ może się poszczycić bardzo wielkimi dziełami. Mały płomyczek, a doprowadzi do tego, że wielki las staje w płomieniach. Język to także płomień, to cały świat nieprawości. Wśród organów naszego ciała jest tym czynnikiem, który bezcześci ciało. Płomieniem, który pochodzi z piekła, ogarnia wszystkie obszary naszego życia. Wszystkie bowiem gatunki zwierząt i ptaków, gadów i stworów morskich człowiek może ujarzmić tak, że będą mu posłuszne. Natomiast nikt z ludzi nie potrafi zapanować skutecznie nad językiem. Ciągle przybiera on postać coraz innego zła, zawsze pełnego zabójczej trucizny.
Posługujemy się nim, gdy mamy wielbić Pana Jezusa i Ojca, lecz także i wtedy, gdy złorzeczymy ludziom stworzonym na podobieństwo Boga. Z tych samych ust wychodzi więc błogosławieństwo i przekleństwo. Otóż tak nie może być, bracia moi. Z żadnego źródła nie wytryska woda słodka i gorzka zarazem. Podobnie drzewo figowe, bracia moi, nie może rodzić oliwek, a winna latorośl owoców figi. Również i ze słonego źródła nie płynie słodka woda. Jeżeli jest wśród was ktoś dostatecznie mądry i doświadczony, niech swoim nienagannym postępowaniem udowodni, że w tym, co czyni, kieruje się zawsze łagodnością i mądrością. Jeżeli jednak pielęgnujecie w swych sercach gorycz zazdrości, jeżeli jesteście skłonni do kłótni, to nie powinniście się niczym przechwalać i kłamstwem fałszować prawdy. Nie byłaby to bowiem mądrość, która pochodzi z góry. Byłaby to mądrość ziemska i zmysłowa i szatańska. Bo gdzie panuje zazdrość i nienawiść, tam też zaraz pojawia się zamęt i wszelkie zło. Mądrość, która pochodzi z góry, jest przede wszystkim czysta, skłonna do zgody, wyrozumiała, uległa, pełna miłosierdzia i dzieł dobrych, wolna od względów ludzkich i wszelkiej obłudy. Otóż ci, którzy są zatroskani o pokój, dokonują zasiewu, który wyda owoce sprawiedliwości. A skądże się biorą wśród was wojny i kłótnie? Tylko stąd, że różne pożądliwości zmagają się nawzajem w waszych członkach. Ciągle czegoś pożądacie, a nie możecie tego posiąść. Posuwacie się aż do morderstw i nienawiści i też nie osiągacie celu waszych dążeń, a wszystko dlatego, że się źle modlicie. A jeśli się modlicie o coś i mimo to nie otrzymujecie, to dlatego, że się źle modlicie, myśląc ciągle o zaspokojeniu tylko własnych pragnień. Cudzołożnicy, czyż nie wiecie, że przyjaźnić się z tym światem to znaczy być w nieprzyjaźni z Bogiem? Pamiętajcie więc, gdy ktoś zapragnął być miłośnikiem świata, tym samym stanie się nieprzyjacielem Boga. A może powiecie, że Pismo Święte na próżno mówi: Bóg zazdrośnie sam pożąda tego ducha, któremu pozwolił w was zamieszkać? Otóż Bóg udziela wam jeszcze większej łaski i dlatego Pismo mówi: Bóg sprzeciwia się pysznym, pokornym zaś okazuje swoją łaskawość. Bądźcie tedy posłuszni Bogu, diabłu zaś nie poddawajcie się, wtedy sam od was odstąpi.
Zbliżcie się do Boga, to i On przybliży się do was. Grzesznicy, oczyśćcie swe ręce, małoduszni, uświęćcie wasze serca. Zechciejcie przyznać się do waszej nędzy, niech was to prawdziwie zasmuca i prowadzi do łez. Śmiech wasz niech się zmieni w smutek, a radość w przygnębienie. Uniżcie się przed Panem, a On was wywyższy. Bracia, nigdy nie mówcie źle o jedni od drugich. Kto bowiem oczernia bliźniego lub wydaje nań wyroki potępienia, ten uwłacza prawu i osądza samo prawo. Lecz jeśli pozwalasz sobie na osądzenie prawa, to przestajesz być tym, który je wypełnia i czynisz się jego sędzią. Tymczasem jest tylko jeden prawodawca i sędzia, i tylko on może zbawić człowieka albo go zatracić. Ty zaś, człowiecze, kim jesteś, że odważasz się sądzić bliźniego? Albowiem wy, którzy mówicie, dziś lub może jutro udamy się do tego, a do tego miasta, a pozostaniemy tam przez rok, będziemy się zajmowali handlem i w ten sposób zbierzemy niemało pieniędzy. A skądże to wy wiecie, co was może spotkać jutro? Czymże jest wasze życie? Jesteście niczym lekki podmuch wiatru, który pojawia się i za chwilę znika. Powinniście mówić raczej tak. Jeżeli Pan zechce i pozostawi nas przy życiu, to zrobimy to i owo. Tymczasem wy przechwalacie się w swej chełpliwości, co należy uznać za karygodną przewrotność. Kto może czynić dobro, a jednak go nie czyni, ten grzeszy. A teraz wy, bogacze, powinniście już płakać i zawodzić nad samą myśl o utrapieniach, które was czekają. Całe wasze bogactwo gnije, wasze drogie szaty pożerane są przez mole. Niszczeje wasze złoto i srebro. To, co je zniszczy, będzie świadczyć przeciwko wam i jak ogień strawi również wasze ciała. Jeszcze w ciągu tych ostatnich dni gromadziliście skarby. O pomstę do nieba woła teraz nie uiszczona przez was zapłata robotników, pracujących czasu żniwa na waszych polach. Ich krzyk doszedł aż do uszu Pana zastępów. Żyliście na ziemi beztrosko wśród przyjemności i dostatków. Odtłuszczaliście wasze serca, mimo iż nadszedł już dzień rzezi. Osądziliście na śmierć i zabiliście sprawiedliwego, a on nie stawiał wam oporu.
Czekajcie więc cierpliwie, bracia, na przyjście Pana. Jak rolnik oczekuje wytrwale na cenny plon ziemi, dopóki nie spadnie wczesny i późny deszcz. Tak i wy bądźcie cierpliwi. Podnoście się wzajemnie na duchu, bo przyjście Pana jest już bliskie. Bracia, nie szemrajcie jedni przeciwko drugim, żebyście nie zasłużyli przez to na sąd Boży. Oto bowiem sędzia już stoi przed drzwiami. Za przykład wytrwałości i cierpliwości, bracia, niech wam służą prorocy, którzy przemawiali w imię Pańskie. Błogosławimy tych, którzy wytrwali. Słyszeliście zapewne o wytrwałości Hioba, więc też jaką na koniec zgotował mu Pan na nagrodę. Pan jest bowiem pełen litości i miłosierdzia. Przede wszystkim jednak, bracia moi, starajcie się nie przysięgać ani na niebo, ani na ziemię, ani w żaden inny sposób. Niech tak będzie u was zawsze tak, a nie, nie. Inaczej zasłużyliście sobie na sąd. Jeżeli kogoś z was, spośród was spotka jakieś nieszczęście, to niech się modli. Jeżeli ktoś czuje, że radość wypełnia mu serce, to niech śpiewa radosne hymny. Gdyby ktoś zachorował, to niech sprowadzą do niego kapłanów, żeby odprawili nad nim modły i namaścili go olejem w imię Pana. Modlitwa pełna wiary okaże się dla chorego zbawienną. Pan podźwignie go, a gdyby był w jakichś grzechach, zostaną mu odpuszczone. Wyznawajcie jedni drugim wasze grzechy. Módlcie się za siebie wzajemnie, żebyście wrócili do zdrowia. Wytrwała modlitwa sprawiedliwego może bowiem wiele. Eliasz był co prawda człowiekiem jak my, ale gdy się modlił bardzo wytrwale o to, aby deszcz nie padał, to rzeczywiście nie spadła na ziemię ani kropla wody przez 3 lata i 6 miesięcy. A potem znowu modlił się i niebo zesłało deszcz, a ziemia wydała swój plon. Bracia moi, jeśli któryś z was odstąpi od prawdy i zejdzie na bezdroże, to ten, kto zdoła go nawrócić, niech wie, że nawracając grzesznika z jego błędnej drogi, ocalił jego duszę od śmierci i sprawił, że liczne jego grzechy nie będą mu poczytane.